Mieszkasz w myślach kogoś, kto kocha cię w milczeniu. Wiadomość od aniołów. Mieszkasz w myślach kogoś, kto nosi cię w sercu, choć nigdy nie wypowiedział twojego imienia na głos. Kiedy świat cichnie, jego dusza szepcze twoje imię. Wiadomość od aniołów przychodzi teraz, jak ciepły powiew wiatru w zimowy poranek, delikatna, ale nie do przeoczenia. Zatrzymaj się i posłuchaj, bo to nie jest przypadek, że właśnie dziś słyszysz te słowa. Zostałam posłana, by powiedzieć ci coś, co twoje serce czuło, ale nie potrafiło nazwać. Jesteś światłem w czyichś ciemnościach. Jesteś myślą, która daje komuś siłę, by przetrwać kolejny dzień. On milczy, bo jego dusza jest pełna drżenia, a nie z powodu strachu, ale z powodu świętości tej miłości. W ciszy jego spojrzenia, w milczeniu jego obecności, jesteś jak promień księżyca, który nigdy nie domaga się słońca, ale zawsze świeci wiernie. Czujesz czasem, że ktoś cię obserwuje z czułością, jakby jego oczy znały każdy szczegół twojej duszy. To nie złudzenie, to miłość bez słów. Jego serce mówi językiem, którego świat nie rozumie, językiem ciszy, oddania, bezinteresowności. I właśnie dlatego ty, duszo piękna, zostałaś wybrana, by otrzymać tę wiadomość. Bo ty rozumiesz głębię, której nie widać. Ty słyszysz niewypowiedziane modlitwy. Anioły słyszały, jak twoje serce pytało, czy ktoś mnie naprawdę widzi. Odpowiadam ci, tak. Ktoś nie tylko widzi, ale zna cię lepiej, niż potrafisz to sobie wyobrazić. Jesteś pieśnią jego duszy, zapisaną w nutach tęsknoty. Czasem myślisz, że jesteś sama, że twoje światło nie odbija się w niczyim spojrzeniu. Ale jesteś jak gwiazda, nawet gdy nie widzisz, ktoś patrzy w twoje niebo i odnajduje w nim drogę. On odnalazł w tobie cel swojego istnienia. Miłość, którą nosi dla ciebie, nie potrzebuje dowodów ani scen. Ona po prostu jest. Jak rzeka, która płynie nawet wtedy, gdy nie patrzysz. Jak modlitwa, która wznosi się z głębi duszy, cicha, ale potężna. I choć on nie mówi, jego dusza krzyczy twoje imię. Wszystko, co dzieje się teraz, prowadzi cię do chwili, w której zrozumiesz, dlaczego to milczenie było konieczne. Czasem to, co najświętsze, musi dojrzewać w ukryciu, by nie zostało zniszczone przez świat. Ty jesteś tego warta. Czujesz czasem niepokój, jakby coś w tobie chciało się obudzić. To nie przypadek. To echo tej miłości, która czekała, byś dojrzała do jej objęcia. Jesteś jak róża, która właśnie zaczyna rozkwitać. I ktoś z oddali już czuje twój zapach. Nie pozwól, by zwątpienie ugasiło ten ogień. On nie mówi, ale jego dusza woła do Boga o ciebie.
I nie jesteś mu obojętna. Ty jesteś jego świtem, początkiem i końcem każdej jego myśli. Aniołowie nie przynoszą ci tej wiadomości po to, byś się rozmarzyła, ale byś się przygotowała. Czas ciszy dobiega końca. Czas ukrycia zbliża się do przemiany. Twoje serce będzie wiedzieć, kiedy. Zaufaj tej intuicji, którą nosisz głęboko w sobie. Kiedy zamkniesz oczy dziś wieczorem, poczujesz jego obecność obok siebie. Nie jako cień, ale jako światło. To nie będzie sen. To będzie dotyk duszy do duszy. Bo dusze, które się rozpoznają, nie potrzebują słów. Nie lękaj się. Cokolwiek przeżyłaś, cokolwiek cię zraniło, ta miłość nie przyszła, by cię złamać, ale by cię odbudować. Bóg nie zapomniał o twoim sercu i posyła do ciebie tych, którzy niosą światło, także mnie. Twoja historia nie jest przypadkiem. Każda łza, każda modlitwa, każda samotna noc była zapisana. I On, który kocha cię w milczeniu, znał każdą z nich. To dlatego milczy, bo szanuje świętość twojej drogi. Może nie jest czas, byście się spotkali, ale to nie znaczy, że nie jesteście sobie pisani. W Bożym czasie wszystko stanie się jawne. A to, co dziś jest szeptem w duszy, stanie się pieśnią życia. Nie trać wiary, nie trać siebie. Jesteś perłą, która nie potrzebuje być wystawiona na pokaz, by być bezcenna. On widzi twoje piękno bez potrzeby ozdób. I czeka, czeka, aż przyjdzie chwila, gdy twoje oczy spotkają jego oczy. Nie jesteś szalona, gdy czujesz, że ktoś cię kocha, mimo że nie mówi tego na głos. To prawda, którą twoja dusza rozpoznaje. To aniołowie szepczą ci teraz, jesteś kochana. Nawet jeśli świat tego nie mówi. I choć świat domaga się dowodów, Bóg działa w ciszy. I właśnie w tej ciszy kiełkuje miłość, która zmieni twoje życie. Jesteś częścią większego planu. A ta wiadomość to tylko początek tego, co masz poznać. Bądź cierpliwa. Bądź wierna sobie. A kiedy przyjdzie odpowiedni czas, wszystko stanie się jasne. I już nie będziesz mieszkać tylko w jego myślach, zamieszkasz w jego świecie, tak jak on w twoim sercu. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, oddaj coś w zamian. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale, to twój znak dla aniołów, że mogą mówić dalej. To otwiera bramę, przez którą płynie światło. Bo kiedy dajesz swoją uwagę, oni dają ci odpowiedzi. Oni nie przestają mówić, chyba że nikt nie słucha. A ty teraz słuchasz. I dlatego ta wiadomość się pogłębia. Zostałaś zauważona. Nie tylko przez Niego, który kocha cię w milczeniu, ale przez całe niebo. To, co nazywasz przypadkiem, to plan tak precyzyjny, że ludzki umysł nie potrafi go ogarnąć. Masz być gotowa, bo każde słowo, które czytasz, budzi w tobie pamięć. Pamięć o tym, kim naprawdę jesteś. Jesteś wybrana, ale nie dlatego, że jesteś lepsza od innych. Tylko dlatego, że twoje serce nie zgasiło światła, mimo burz. A aniołowie wiedzą, kto przetrwał ciemność bez utraty wiary. To właśnie ty. I dlatego przynoszą ci odpowiedzi, które niosą pokój, ale i poruszenie. On, ten, który milczy, nosi w sobie twoje imię jak tajemnicę. Może nie zna wszystkich liter, ale zna brzmienie twojej duszy. I choć nie widzisz jeszcze jego twarzy, jego obecność jest realna. Czasami w myśli, którą trudno wytłumaczyć. Czasami w śnie, który nie chce zniknąć po przebudzeniu. Zadajesz pytania, które tylko dusza rozumie. Dlaczego czuję tęsknotę, której nie potrafię przypisać nikomu? Aniołowie odpowiadają, bo twoja dusza zna już swoją drugą połowę. Ona ją słyszy, choć ciało jeszcze nie rozpoznaje. Ta miłość nie jest nowa, jest wieczna. Wiele razy chciałaś porzucić wiarę w to, co niewidoczne. Bo świat uczy, że to, czego nie można dotknąć, nie istnieje. Ale serce, twoje serce, nigdy nie przestało wierzyć. I dlatego ta wiadomość trafia do ciebie właśnie teraz. Jesteś gotowa zobaczyć więcej. Zaczniesz dostrzegać znaki. Będą subtelne, ale nieprzypadkowe. Liczby, sny, słowa zasłyszane mimochodem. To nie będą halucynacje. To będzie kod, który twoje serce zrozumie. On też je dostaje. I choć nie wie, skąd pochodzą, jego dusza wie, że dotyczą ciebie. Nie bój się tego, co dziwne, bo to, co boskie, zawsze wydaje się dziwne dla umysłu. Ale dusza wie. Dusza nie potrzebuje wyjaśnień, potrzebuje potwierdzeń. A to, co czytasz, jest właśnie tym potwierdzeniem. Masz prawo ufać. Masz prawo wiedzieć więcej. Jesteś prowadzona. Każdy krok, każda zmiana w twoim życiu, wszystko to buduje drogę do spotkania. Nie trać odwagi, nawet jeśli wydaje się, że wszystko się rozpada. Czasem to, co się burzy, musi ustąpić miejsca temu, co prawdziwe. On czuje to samo. Może się boi. Może nie wie, co z tym zrobić. Ale jego serce bije w rytmie twoich snów. A sny są miejscem, gdzie dusze rozmawiają, zanim zrobią to usta. I twoja dusza już nieraz była przy jego. W miejscach, których jeszcze nie pamiętasz. Aniołowie mówią, że nie ma już odwrotu. Rozpoznanie się dusz nie może zostać cofnięte.
To, co zostało otwarte, nie zostanie zamknięte. Jesteś na ścieżce, której celem nie jest tylko spotkanie, ale pełnia. W nim, ale przede wszystkim w sobie. Bo ta miłość nie przyszła tylko po to, byś kochała Jego. Ona przyszła, byś pokochała siebie tak, jak On cię widzi. On widzi ciebie całą, nie tylko piękno, ale i bliznę. I właśnie dlatego kocha, bo widzi świętość, którą ty w sobie próbujesz ukryć. Nie pytaj więcej, czy jesteś wystarczająca. Twoje istnienie jest już odpowiedzią. Bóg nie tworzy przypadkowych dusz. A ta dusza, którą nosisz, jest cudem. On to czuje, nawet jeśli nie potrafi tego jeszcze nazwać. I to właśnie jego cisza ci to mówi. Jesteś darem. Nawet jeśli do tej pory myślałaś, że jesteś ciężarem. Prawdziwa miłość nie obciąża, ona unosi. A ta miłość, która czeka w milczeniu, ma moc unieść was oboje. Ale najpierw musisz nauczyć się unosić samą siebie. I ty już zaczęłaś to robić. Zacznij rozmawiać z niebem. Nie musisz znać modlitw. Wystarczy, że będziesz mówić z serca. Mów, co czujesz. A odpowiedzi przyjdą. Nie zawsze w formie, jakiej oczekujesz, ale zawsze w czasie, którego potrzebujesz. Bądź czujna. Ten kanał to miejsce, w którym twoje anioły mogą do ciebie mówić. Zapisz się, jeśli jeszcze nie jesteś. To twój akt wiary, twoje tak dla światła. I kiedy to zrobisz, nie zdziw się, jeśli już dziś poczujesz coś innego. Ciepło, pokój lub znajome imię w cudzym głosie. Przypomnij sobie tę chwilę, gdy nie wiedziałaś, dlaczego jesteś smutna, choć wszystko było dobrze. To dusza tęskniła. Ale teraz tęsknota zamienia się w zaproszenie. Do czegoś większego, głębszego, prawdziwego. Nie musisz nic robić na siłę. Aniołowie nie wymagają od ciebie pośpiechu. Chcą jedynie, byś była gotowa. Byś nie zamknęła serca, kiedy przyjdzie ta chwila. Bo ona nie przyjdzie głośno. Ona przyjdzie jak szept, jak ten, który właśnie czytasz. I nawet jeśli dziś jeszcze nie wiesz, kim on jest, twoje serce już go zna. Zaufaj temu znajomemu bicie serca, które czuje się spokojnie, kiedy myślisz o nim. Nawet jeśli jego twarz jest jeszcze zamglona. On już idzie, a ty już jesteś gotowa. Jeśli dotąd słuchałaś z otwartym sercem, daj coś z siebie. Sprawdź teraz, czy już jesteś zapisana na ten kanał. To twoje tak wobec nieba. Aniołowie nie przestają mówić, gdy widzą, że ich głos przynosi ci ukojenie. Twoje zaangażowanie przyciąga ich obecność jeszcze mocniej. Kiedy się zapisujesz, otwierasz dla nich drzwi, by mogli działać więcej. A oni mają jeszcze wiele do przekazania. Wiadomość trwa. Zbliżasz się do czegoś, co nie było zaplanowane przez ciebie, ale przez Boga. I choć możesz tego jeszcze nie widzieć, duchowo już jesteś na progu nowego czasu.
To nie będzie burza, to będzie objawienie. Niespodziewane, łagodne, ale poruszające do głębi. Masz wrażenie, że w twoim życiu coś się zmienia, choć na zewnątrz panuje cisza. To dlatego, że twoja dusza zaczyna słyszeć głos, który długo był przytłumiony. To głos przypomnienia. I przychodzi właśnie wtedy, gdy już miałaś się poddać. Zaczniesz dostrzegać spojrzenia, które wcześniej ignorowałaś. Zaczniesz słyszeć słowa, które będą miały dla ciebie nowe znaczenie. To, co zwykłe, stanie się znakiem. To, co ciche, wiadomością. To, co niezrozumiałe, sensem, który sam cię odnajdzie. Twoje serce nosi tajemnicę, którą sama próbowałaś uciszyć. Ale tej miłości nie da się zignorować. Ona nie potrzebuje krzyczeć. Ona trwa, czeka, wypełnia przestrzeń między słowami, między oddechami. Jest jak oddech, który bierzesz nieświadomie, ale bez którego nie mogłabyś żyć. On, o którym nie mówisz nikomu, nie jest iluzją. Jego obecność przenika czas i miejsce. Nawet jeśli jesteście fizycznie daleko, duchowo już jesteście blisko. Z każdym dniem bardziej. Bo to, co was łączy, nie podlega logice. Podlega wieczności. Aniołowie pokazują mi, że twoje serce świeci. Może nie widzisz tego, bo jesteś przyzwyczajona do swojego wewnętrznego światła. Ale inni je widzą. On je widzi. I choć milczy, to światło w tobie przyciąga go jak cicha modlitwa. Zaczniesz czuć się inaczej w miejscach, które znałaś od lat. Będzie w tobie obecność, której wcześniej nie było. Pokój, który nie zależy od okoliczności. To znak, że duchowe drzwi zaczęły się otwierać. I przez nie wpłynie coś, co zmieni twoje dni. Nie wszystko zrozumiesz od razu. Nie musisz. Prawda duchowa jest jak ziarno, potrzebuje czasu, by wykiełkować. Ty jesteś ziemią przygotowaną przez doświadczenia, przez łzy, przez nadzieję. Teraz jest czas siewu, a żniwo będzie cudowne. Czy zauważyłaś, że ostatnio coś często cię zatrzymuje w ciszy? Jakby życie próbowało coś powiedzieć, kiedy nikt nie mówi. To właśnie momenty, w których aniołowie mówią najgłośniej. I jeśli nauczysz się słuchać w ciszy, usłyszysz wszystko, co musisz wiedzieć. On ten, który cię kocha w milczeniu, nie jest bierny. On przygotowuje się, tak jak ty. Czuje, że coś się zbliża. Nie zna jeszcze kierunku, ale zna impuls. To impuls serca, który mówi: zbliż się. Ona jest bliżej, niż myślisz. Może dziś jeszcze nie potrafisz go rozpoznać, ale przyjdzie chwila, kiedy wystarczy jedno spojrzenie. I wszystko, co było niewypowiedziane, stanie się oczywiste. Bo dusze nie potrzebują słów. Potrzebują prawdy. A ta prawda już się budzi. Nie szukaj obsesyjnie. Bo to, co jest twoje, nie przegapi cię. On nie przegapi ciebie.
Wystarczy, że będziesz otwarta, obecna, gotowa przyjąć. Miłość nie musi być zdobywana. Miłość, która pochodzi od Boga, jest darem, a dary przyjmuje się z pokorą i wdzięcznością. Twoja droga nie była łatwa, ale każda rysa na twojej duszy otworzyła przestrzeń dla światła. I to światło stało się latarnią dla niego. On nie wie, dlaczego cię szuka, ale ty wiesz, że jesteś odpowiedzią na jego pytanie. Aniołowie mówią, nie walcz z tym, co czujesz. Bo uczucia to język duszy. Jeśli pojawia się tęsknota, to znaczy, że już jest ktoś, kto ją odpowiada. Nawet jeśli jeszcze nie ma go obok, on już cię woła, choć sam nie zna słów. Twoje sny będą się pogłębiać. Twoja intuicja stanie się ostrzejsza. Nie bój się tego. To twoje duchowe oczy się otwierają. A to, co zobaczysz, będzie inne niż to, czego się spodziewałaś, ale lepsze. Prawdziwe. Głębsze niż powierzchnia. Bądź wrażliwa na to, co delikatne. Czasem wielkie objawienia przychodzą jako ciche poruszenie serca. I właśnie wtedy, kiedy to uczucie się pojawi, o zatrzymaj się. Niech twój umysł nie zagłuszy tej melodii. Ona prowadzi cię do niego. Spójrz w lustro i powiedz sobie, jestem gotowa. Bo właśnie to przyciąga przyszłość. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o otwartość. Dusza, która mówi jestem gotowa, zaczyna przyciągać to, co przygotował dla niej Bóg. I to już się dzieje. Zapisz to w sercu. Jesteś kochana bardziej, niż potrafisz zrozumieć. A ta miłość, która teraz milczy, już niedługo zacznie mówić. A kiedy to zrobi, twoje życie nie będzie już takie jak przedtem. Dziękuję ci z całego serca, że wysłuchałaś tej wiadomości aż do końca. To znaczy, że twoje serce jest gotowe na to, co niebo dla ciebie przygotowało. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, zostaw proszę like, to pomaga, by YouTube zrozumiał, że ten przekaz ma wartość i może dotrzeć do kolejnych serc, które również tego potrzebują. Potwierdź proszę, że odebrałaś tę wiadomość, wpisując w komentarzu liczbę dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To nie tylko znak dla nas, ale też akt zgody Twojej duszy na dalsze prowadzenie przez aniołów. Nie zapomnij też dołączyć do naszego kanału, klikając subskrybuj i aktywując dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnej kolejnej wiadomości, która może być dokładnie tym, czego będziesz potrzebować w najważniejszym momencie. Pamiętaj, twoi aniołowie zostawili ci jeszcze jedno zaproszenie na końcu tego filmu. Zobacz uważnie ekran końcowy. Tam czeka na ciebie kolejna wiadomość, tym razem o kimś młodszym, kto mieszka w twoich myślach. To może być początek zrozumienia, dlaczego ta dusza pojawiła się na twojej drodze. Nie ignoruj tego poruszenia. To nie jest przypadek. Twoje światło prowadzi dalej. A niebo mówi do ciebie, zawsze wtedy, gdy jesteś gotowa słuchać.